Witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na antenie Weazel News. Ja jestem Michael Understand, a moim gościem jest pan Wiesław, szef firmy WieśBud.
Witam wszystkich, Wiesław z tej strony, szef WieśBuda.
Dobrze, proszę pana, czego akurat WieśBud i czym zajmuje się wasza firma?
A WieśBud z bardzo prostej przyczyny. Wies to jest na wieś, to jest od Wiesio, Wiesław, a bud od budowlana. Firma budowlana, WieśBud.
Dobrze. Panie Wiesławie, jak to się stało, że przyjechał pan do naszego miasta?
A wie pan co? Po prostu stwierdziłem, że tutaj myślę, że będzie dobre miejsce na rozpoczęcie swojego życia od nowa, więc spróbowałem swoich sił, zacząłem remontować tutaj małe rzeczy, jak drogi, jakieś wycieki na komendzie. W końcu mnie tam zauważono, no i w pewnym czasie odkładania pieniędzy wystarczyło mi, żeby otworzyć swoją własną firmę.
Panie Wiesławie, jak doszło do współpracy z SASP-em i czy planuje pan jeszcze postawić dla nich jakąś komendę?
Do współpracy z SASP-em doszło w bardzo prosty sposób. Pan Kevin Murphy zauważył moje prace na mieście, podjechał i zapytał wprost, czy ja byłbym zainteresowany budową komendy dla nich. No i w taki sposób, po tym, że jak się zgodziłem, to została wybudowana komenda Highway Patrol przez firmę WieśBud. No a jesteśmy w trakcie budowy kolejnej komendy tutaj nieopodal mechanika z Mission Row.
Panie Wiesławie, a pan mi jeszcze odpowie. Czy ma pan żonę?
Nie, ale szukam.
No to widzicie, panie, wiecie, do kogo się zgłaszać. Pan Wiesław, szef firmy WieśBud.
Serwus, z tej strony Wiesław Telefenko, szef firmy WieśBud. To jest moja firma. WieśBud, usługi budowlano-remontowe. Wybudujemy wszystko, czego zapragniesz, za dobrą cenę. A tymczasem chluśnie bo uśniem, człowiek nie kaktus, pić musi. Szukam żony, Wiesław Telefenko. Jeśli jesteś zainteresowany współpracą z firmą WieśBud, dzwoń pod telefon, który się wyświetla poniżej.
Panie Wiesławie, jak pan odniesie się do sytuacji, która miała miejsce na weselu właściciela Weazel News? Chodzi o pobicie dwóch gości na jego weselu.
No co ja już mogę mówić, no. Doszło do sprzeczki, schodziłem sobie na dół, dwóch panów zaczęło udawać panów od szatni. Prosili, żebyśmy zdjęli kurtki, jako że ja nie miałem kurtki, tylko miałem garnitur, no to mówiłem, że nie mam i że idę dalej, żeby nie zatrzymywali. Oni ruszyli pogoń za mną, zaczęła się bitka na pięści, dostałem po mordzie, zemdlałem.
No i później pojechałem do szpitala, opatrzono mnie, wróciłem, no i oddałem, żeby było po prostu 1-1. No i cóż ja mogę powiedzieć? Impreza z osobitą mordą, udaną imprezą.
Panie Wiesławie, ile jest pan w stanie pochłonąć alkoholu?
No tyle ile jest, tyle wypije się.
Panie Wiesławie, na koniec niech mi pan tylko powie, jakie są dalsze plany na działalność pana firmy w naszym mieście.
Cóż mogę powiedzieć, na pewno nie zaprzestaniemy, będziemy się rozwijać nadal. Zlecenia są do przodu, mamy zapełniony grafik i następne zlecenia są ustawiane na kolejny miesiąc. Więc na pewno się nie poddamy, będziemy działać dla tego miasta jako jedyni budowlańcy.
Drodzy Państwo, niestety zbliżamy się już do końca naszej audycji. Z tego miejsca bardzo dziękuję panu Wiesławowi za ten wywiad i zapraszam Państwa do oglądania następnego odcinka, który pojawi się już wkrótce. Michael Understand, Weazel News.